To auto jest absolutnie nienormalne. Ma tłustą karoserię, jest turbo szerokie, a w środku są kubełkowe fotele i klatka bezpieczeństwa. Jest też tutaj naprawdę ogromny spoiler. Pytanie tylko, czy w ogóle potrzebny. A wnętrze jest absolutnie futurystyczne. Kokpit wygląda jak połączenie NASCARa z DeLoreanem przetrawione przez silnik gry komputerowej. Te skojarzenia nie są bezpodstawne, bo auto ma dotrzeć do młodego pokolenia wychowanego na grach i social mediach.
The purpose was to attract new generation.
Ale najdziwniejszy, a jednocześnie najbardziej ekscytujący jest tył tego samochodu. Znajduje się tutaj kilka pasków świetlnych, które w zasadzie można nazwać, że są takimi ekranami. Są tutaj też wbudowany w zderzak głośniki. To Dream Car, będący interaktywnym doświadczeniem przeznaczonym na tor, a nie tylko zwykłym środkiem transportu. To po co znajduje się tutaj wielki subwoofer, a w zasadzie zestaw audio z kilkoma głośnikami? Są tu mega szerokie opony Pirelli, dwudziestojednocalowe felgi, liczne wloty powietrza czy ogólne aerodynamiczne kształty. A o co chodzi z numerem dwadzieścia trzy? Nie, nie o Michaela Jordana, a o to, że tych znaczków Pac-Manów Hyundaiowych ukrytych dwadzieścia trzy na karoserii i w środku tego samochodu. A skąd nazwa? To po prostu Inster na sterydach, czyli Insteroid. A co ty sądzisz o takim koncepcie?